Czołem Allegrowicze, w dzisiejszym materiale pomówimy sobie o tym, jak wyróżniać się na tle konkurencji i dlaczego warto to robić. Zapraszam do oglądania. Na wstępie powiem, że zatraciliśmy się według mnie w świecie tej niskiej ceny, wysokiej jakości, perfekcyjnej obsługi klienta i na ten moment nie są to elementy, które możemy sobie umieścić w powiedzmy zakładce o sprzedającym i które będą powodowały, że to klienci będą wybierać nas, a nie produkty konkurencyjne, nawet mimo tego, że będziemy mieli nieco niższą cenę, czy właśnie będziemy mieli te zapiski. Także podpowiem, co można zrobić, aby rzeczywiście te wyróżniki były widoczne, żeby przyciągały klientów i żeby powodowały większą ilość zamówień do zrealizowania na koniec dnia. Także zaczynając, zaczniemy sobie jak zwykle od samej listy ofert, od tej pierwszej styczności klienta z naszą ofertą. Co może być ciekawym wyróżnikiem? Przeglądam sobie listing 4F. To, co widzę tutaj, mamy jakąś wartość dodaną w postaci, jak widzę dobrze tutaj, shota witaminowego. Już jest wartość dodana, wartość zamówienia taka powiedzmy założona zwiększa się i klienci są w stanie chętniej kupić na przykład taki zestaw koszulek niż taką koszulkę. Wiadomo, że gdzieś tam ten element przykuwa naszą uwagę, więc ta kwestia wyróżnika jest tutaj po prostu spełniona. Idę dalej, też zauważyłem coś ciekawego tutaj, czyli zobaczcie, te logo, które jest na tej kurtce, jest tak jakby skopiowane, przybliżone tutaj po prawej stronie tej miniaturki. Na listingu wygląda to też wyróżniająco, czyli wyróżnikiem może być sama miniaturka i też powinniśmy o tym pamiętać, no bo jest to jeden z najważniejszych elementów naszej oferty, dlatego będę zachęcał do tego, żeby na przykład iść w stronę tego, tak jak tutaj, wyróżnika w kontekście pokazania logo. W tym przypadku wygląda to w ten sposób. Lub tak jak mówię, no nawet jakaś drobna wartość dodana, zakładam, że ten shot witaminowy czy inny kosztuje sprzedawcę powiedzmy złotówkę, 2 złote, a znowu na liście ofert, zobaczcie, jest to naprawdę mocne wyróżnienie i jako potencjalny klient mogę zatrzymać tutaj wzrok i dalej wejść w tą ofertę, jeśli jest to dla mnie interesujące.
Jakaś tam kolejna rzecz, to co testowaliśmy już wielokrotnie i dość ciekawie się sprawdza, to jeśli mamy jakieś szczególnie produkty personalizowane, gdzie wysyłka trwa zazwyczaj 5-7 dni, to to co robiliśmy z jednym ze sprzedawców, to po prostu dopłata za wysyłkę w ciągu 24 godzin. Także też ciekawy pomysł na to, jak można się na tle tej konkurencji wyróżnić. Nie do końca zgodny z regulaminem, no ale w momencie, gdy mamy te 2-3 konta, a do tego też zawsze Was zachęcamy, to na jednym z nich możecie sobie takie zagrania testować i naprawdę fajnie się sprawdzają. Kolejna rzecz, no to wyróżnienie się samą odsłoną graficzną, szablonem opisu. Dlaczego to jest też wyróżnik? No bo większość sprzedawców jednak dysponuje tymi zdjęciami, powiedzmy, od producenta, od dystrybutora, a takie zdjęcia, tak jak na przykład tutaj, które będą po prostu inne niż te, które oferuje konkurencja, nawet sprzedająca ten sam produkt, no będą podbijały wartość tego produktu właśnie w oczach potencjalnych odbiorców, potencjalnych decydentów. Dlatego myślę, że jest to też jakaś tam kolejna dobra droga, w którą powinniśmy też zmierzać, czyli przygotowywać te opisy tak, jakby miały być szyte na miarę. Kolejna rzecz, no jeśli już nie mamy pomysłu na to, aby się powiedzmy bezpłatnie wyróżnić albo dając nieco wartości od nas, dajemy dużo wartości dla klienta, no to pierwsza rzecz, możemy zapisać się na bezpłatny webinar. Też podrzucę Wam link do tego w opisie, czy podepnę do komentarza. To do tego będę zachęcał. Tu pokażę też więcej elementów, które powiedzmy mają wpływ na to, że jesteśmy inni, bo tacy powinniśmy być właśnie na Allegro. A druga rzecz, co możemy zrobić, to też takie krótkie badanie tego, co aktualnie oferuje konkurencja w naszej kategorii. Czyli wchodzę sobie w kategorię, w którą po prostu sprzedaję. Mogę też sobie to zawęzić do słów kluczowych, tak aby tych wyszukiwań było też nieco mniej. Ja zostanę na razie na tym etapie. I co? I pamiętajmy, że jeśli kupujący widzi naszą ofertę z poziomu listingu, czyli tej listy ofert, którą mamy teraz przed sobą, to też zwraca uwagę nie tylko na miniaturkę, nie tylko na cenę, nie tylko na tytuł, ale też oznaczenia. Czyli co może nas wyróżniać? To, że mamy oznaczenie supercena, może nas wyróżniać. I sprawdźmy, jaki to byłby wyróżnik na tle konkurencji, czyli możemy sobie, zobaczcie, mamy 2660 ofert i tutaj mamy na dole filtry, nie? I sprawdzimy sobie, ile rzeczywiście ofert w naszej kategorii tą super cenę posiada? No tylko 131 ofert. No jest wyróżnik, jest, nie? I możemy tak z pozostałymi wyróżnieniami, które są już nieco łatwiejsze do zdobycia, czyli na przykład strefa okazji, jest jakiś tam kolejny element. I tutaj tych ofert mamy tylko 9. Także w ten sposób oznaczenia też mogą powodować wyróżniki w takim dużym skrócie. Możemy się w ogóle zagłębić w ofertę, przejrzeć, czy konkurencja czegoś dodatkowego nie oferuje, ale tak jak mówię, będziemy o tym mówić, jak będziemy mieli nieco więcej czasu, czyli ten taki około godzinny webinar przygotuję dla Was i wtedy pokażę też więcej inspiracji, które pomogą Wam właśnie wyróżnić się na tle konkurencji, no bo nie musimy wyróżniać się ceną, a wiemy, że powiedzmy wysoka jakość obsługi klienta i wysoka jakość produktu to no na ten moment nie są te elementy, które przekonują tych kupujących do zakupu tak jak dawniej, bo może dawniej jeszcze niewielu sprzedawców to komunikowało, no a teraz mam wrażenie, że robi to każdy, dlatego do tego mocno zachęcam jeszcze raz. Ja za dziś Wam dziękuję i co? I zachęcam do łapkowania, jeśli ten materiał był dla Was pomocny, subskrypcji, żeby nic nie przegapić i do kolejnego materiału. Cześć!